Proszę zobaczyć, jak tu pięknie. Miejscowość Jaroszowiec koło Olkusza. Ja z tego miejsca, co filmuję, dosłownie mam działkę swoją prywatną kilometr stąd. Może kilometr z groszami. I proszę zobaczyć, to jest piękne, co tu się zrobi. Super, naprawdę. Pogoda zarąbista. Za tydzień to już będzie tutaj całkiem zielono. Ale proszę zobaczyć. Ta góra nazywa się Ostra Góra. Ona ma 400, jak kolega mi mówił, bo nawet sam nie wiem, ale doczytam, jak przyjadę do domu. 450 coś. Super. Normalnie. I ja przyznam się, w życiu tu nie byłem. Wstyd normalnie. Wstyd. A tak jak mówię, ta góra znajduje się kilometr od mojej działki. Proszę zobaczyć. Przepięknie. Idziemy dalej. Sobie tu. Gdyby nie było tych drzew, to panorama z tej góry byłaby przepiękna. Widać Jaroszowiec, komin w Jaroszowcu widzę. Olkusz. Wszystkie te miejscowości dookoła. Super. Nie, Mariusz? Zajebioza tu jest.
Pustynia.
Pustynia Błędowska. Już tutaj pokażę. Już pokażę. Nie będzie widać. Skrawek. Komin w Kluczach. Pustynia Błędowska z oddali. No super. No. Niby kawałeczek góry, a człowiek się spocił. No to kończymy. Pozdrawiam.